Oczy słonko, grzebień pieśni cerkwi dynie, na ojczystych piasków krańcu, to tam jezior oczach, brzeg ramiona w naszym tańcu, prawda jaka jest urocza. Jak obyczaj ojców naszych, polonezem się kłaniamy. Niech niesie tysiąc lat nasza pieśń ojczyste damy. Jak obyczaj ojców naszych, polonezem się kłaniamy. Tańcem naszym festiwalu wszystkich serca zapraszamy. Czy Polesia się bawi, tańczy zespół, dusza śpiewa, tu festiwal swą muzyką wszystkich świata stron rozśpiewa. Zatem przyjedź do Włodawy, odwiedź naszych kwiatów ziemię, nasze wody, łąki, lasy, strony, gdzie historia drzemie. Jak obyczaj ojców naszych, polonezem się kłaniamy. Niech niesie tysiąc lat nasza pieśń ojczyste damy. Jak obyczaj ojców naszych, polonezem się kłaniamy. Tańcem naszym festiwalu wszystkich serca zapraszamy.
Wielkie brawa, drodzy Państwo! Polonez Włodawski. Oczywiście gospodarze, czyli zespół tańca ludowego Polesie, zatańczył, zagrał oraz zaśpiewał dla Państwa. Przed Państwem Tomasz Korzeniewski, który za chwilę włączy mikrofon i będzie miał tą przyjemność dzisiaj poprowadzić dla Państwa ten festiwal.
Dzień dobry Państwu. Łukasz Zdolski dzisiaj będzie również tutaj ze mną.
Będę pomagał, będę pomagał.
Nie, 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 no nie bądź taki skromny. Drodzy Państwo, Polonez Włodawski. Polonez Włodawski ma już długoletnią historię. Słowa do Poloneza Włodawskiego napisał profesor Józef Ferb.
Pierwszą zwrotkę, zaś drugą napisał nieco później wieloletni choreograf, dyrektor Włodawskiego Domu Kultury oraz pomysłodawca tego festiwalu Pan Janusz Kalinowski.
Janusz Kalinowski. Sło- muzykę do tego poloneza napisał również wieloletni pracownik Włodawskiego Domu Kultury, pan Jerzy Tyszkiewicz.
Oczywiście mogą być wielkie brawa raz jeszcze dla zespołu Polesie, tak. Dziękujemy bardzo i cieszymy się, że przyszliście mimo tej złej aury. Jak widzicie, już teraz mamy tylko mrzawkę, a już pewnie za chwil kilka pogoda będzie.